Z Ewangelii według świętego Mateusza. Spadł deszcz i wezbrały potoki. Dwóch ludzi wybudowało domy, jeden na piasku, a drugi na skale. I oto wypełnia się bardzo realistyczna wizja życia każdego z nas, bo nadchodzą trzęsienia ziemi, wezbrane potoki, deszcze, podmycia, burze, kataklizmy. Realistyczna wizja, realistyczna opowieść o każdym ludzkim życiorysie. I pytanie, czy warto budować na piasku, skoro wiadomo, że te wszystkie kataklizmy na nas przyjdą. Czy warto udawać, że wszystko będzie dobrze, że wszystko będzie pięknie i wygodnie? Czy warto udawać, że życie ludzkie nie toczy się czasami od tragedii do tragedii? Nie, nie warto. Warto budować na skale. Wtedy jest nadzieja, że nawet w kolejnej tragedii odkryjemy jej sens i odkryjemy, że nie jesteśmy w tej tragedii sami, że mamy Chrystusa skałę, który nas utrzymuje. Do zobaczenia jutro.